Uważam, że po prostu każda kobieta powinna sama najlepiej wie, czy będzie w ogóle w stanie wychować takie dziecko. No bo wiadomo, każdy zarabia tyle, ile zarabia. Niektóre rehabilitacje czy po prostu leki są tak drogie, że no nie każdy sobie poradzi z wychowaniem takiego dziecka, a państwo no za bardzo tutaj nie wspiera. No i wiadomo, każdy ma swoją moralność. Jeśli chce dokonać aborcji, no to niech to zrobi. I tutaj państwo nie ma nic do rzeczy.
Jakie są twoje prywatne postulaty na tym marszu?
Moje prywatne. No ja głównie chcę, yy, no po prostu, żeby prawa zostały takie jak do tej pory, że yy, a właśnie aborcja jest yy, legalna, yy, tak jak do tej pory było, czyli w tych trzech przypadkach, kiedy yy, dziecko zostało poczęte w, pra- yy, w przypadku gwałtu, yy, właśnie kiedy jest yy, płód bardzo uszkodzony, no i kiedy zagraża życiu matki. Chcę, żeby tak pozostało.